Ile w Pakistanie kosztują papierosy? Sprawdzamy. Salam alaikum. Zobaczcie, siedzę sobie, wbiłem do hotelu.
1 minute. 1 minute. 1 minute.
How many people live in this house?
We are joint family. We live. We are 35
35 people in one house.
in one house. We don't force him to wear burqa. They wear burqa by himself.
Jeśli szukasz sposobu na podróże bez znajomości języka, to wiedz, że ta koszulka, którą mam właśnie na sobie, po prostu działa. Wystarczy pokazywać palcem na obrazki i w ten oto prosty sposób można się dogadać w każdym zakątku ziemi. Zobaczcie, jaka jest różnica kolosalna w kolorze wody tutaj, bardziej na południu, a kolorze wody bardziej na północy tam. Tam jest niebieska, taka przezroczysta, a tutaj jest normalnie aż taka brązowa. O kurde. No, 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 no. Chili no, brother. Ziom robi ciecierzycę. Aż ogień płonie. Nic dzisiaj nie jadłem, więc muszę coś ogarnąć na ciepło. Z chlebkiem oczywiście. Tu chłopaki też czekają. Ale chłopaki to jedzą mocno ostre. Oczywiście jest widownia do tego, żeby zjeść. Chłopaki jedzą ręką, pomagają sobie chlebkiem, odrywają sobie kawałek chlebka. Zaraz zademonstruję. Ja w tym nie jestem najlepszy. No i chlebkiem bierzesz ciecierzycę. Próbujesz przynajmniej. No i już. A jak jesteś takim Tomkiem z Polski, no to używasz widelca, żeby się nie denerwować. <laughs> A chłopaki jedzą chlebkiem. Kolejna klientela. Jakieś dobre, oblegane miejsce znalazłem. I wiecie, co mi się w takich miejscach najbardziej podoba? Że ci ludzie są niezależni. Robi mały biznes i stać go na wszystko. W sensie jest w stanie utrzymać siebie i rodzinę. Prawda? Prawda. Zobacz, tutaj ochrona żarówki torebką foliową, żeby muchy nie obsrały i żeby coś nie chlapnęło i żeby nie wybuchła. Jazakallah, goodbye. A tutaj szefu. Hello, bro. Hello, nice to meet you.
Nice to meet you.
This is your work.
Yeah, my work.
Oh, it's good. Good, nice. This is from Poland.
Where are you from, bro? Poland?
Yes. I go. Thank you so much. Goodbye, bro.
Prowadzenie małego biznesu w Polsce, no to trzeba się liczyć tak z ZUS-em, przepraszam bardzo, z podatkiem dochodowym. ZUS, duży ZUS to jest 1450 zł, coś takiego, podatek dochodowy 18%. A tutaj, jak tu wygląda tutaj? Tutaj płacisz co roku tam jakieś 100 zł na rok całego tego podatku, a dopiero podatek dochodowy, tak jakby ichniejszy, płacisz od tego, ile zarobisz. W sensie jak zarobisz 1000 zł, no to od 1000 tam ileś płacisz oczywiście mniej. Jak zarobisz 10 tysięcy, to oczywiście troszkę więcej. I to ma sens, bo taki przedsiębiorca młody, mały, który ma małą restaurację, on dużo nie zarobi w ciągu dnia. On nie wyjdzie na czysto. Nie no, czasami w ogóle nie zarobi, nie? Jak nie ma ludzi. No więc to mi się podoba tutaj. To pozwala ludziom po prostu przeżyć i godnie zarobić. W sensie mają pracę, mogą sobie sami zrobić tę pracę, nie muszą się martwić o podatki, tylko sobie działają. Wszędzie na prawo i na lewo jakieś warsztaciki małe. O, piekarnie, chleba tradycyjne, stolarka. Tutaj robią, tutaj sprzedają. Siemadero. Ile w Pakistanie kosztują papierosy? Sprawdzamy. Salam alaikum.
Salam.
Salam alaikum.
How are you?
Good, thank you. Brother, tell me, how much cost cigarette?
100.
100, really? And this?
This one is 90.
90.
90 rupees now.
Are the cheapest? The cheapest.
So, what I don't
Like the low price.
Exact prices.
This is the low price.
This one is 2000.
2000. At this?
90.
90. And press?
60.
60. Te papierosy kosztują złoty 50. 20 fajek, proszę bardzo. 20 złoty 20 za 20 fajek. Shukriya. Thank you so much. Jazakallah. Złoty 20. Złoty 20 za gwóźdź do trumny. Czujecie to? 100 rupii to jest 2 złote i 50 groszy. To u nas Marlboro kosztuje jakieś chyba 18 zł. 18 zł w porównaniu do tego, to gdzie te pieniądze są? W sensie akcyza pewnie jakaś tam. Ja się na tym nie znam za bardzo, ale no, na pewno podatek musi być. No ale że taka różnica?
Toż to z 12, 13, może 14 razy mniej niż w Polsce. To dlatego ludzie tak często palą. Dobra, idę. Trzeba łapać stopa, bo to nie robota. Zobaczcie, tak. To jest ciekawe. Tutaj chłopaki robią robotę, robią meble, robią różne z drewna rzeczy. Tutaj sprzedają już prawie gotowce. A tutaj jest taki półśrodek. Ja tutaj zaraz pokażę. My tutaj z kumplami jesteśmy na ty prawie. Salam alaikum.
How are you? Are you fine?
Yes, fine.
Where are you from?
From Poland.
From where?
Poland.
Poland.
You make this by hand.
Yeah. Please take a picture.
How much time do you need to finish this?
This one.
Yes.
So for about 2 hours or 3 hours.
2 hours, 3 hours.
Yeah.
Zobaczcie. This is your equipment.
Yeah.
And can you...
This is a what we can say in English?
To be honest, Tools.
Tools, tools.
This is tools.
Yeah.
You use... Can you show for us?
This is the tools for it.
Yeah.
Yeah. Please, yeah.
Wow. Zobaczcie.
What is your own language there?
Polish.
Polish, not English.
Yes. Not English. Proszę zobaczyć. A tutaj dziewczynka wybija te kwiatuszki. Ale faza. How old? How many old? How old are?
For about 7 now.
7 years. And she working, she help.
7 years, yeah. Yeah.
Wow, this is your daughter?
She is my relative.
Relative.
Yeah.
Wow. So beautiful. Zobaczcie, ma 7 lat i już tutaj pomaga ogarniać kwiatki, wybijać. Niesamowite. To jest niesamowite.
کورم کو
A can you show me how do you make this? By this?
Yeah, by this.
You use this.
Yeah.
Aha. Okay.
This, yeah.
After, how do you make this?
Yeah, I want
سوالې ورته
that
دا سوالې راواله
you make like this.
Ah, okay.
Wala karko.
To jest narzędzie tej dziewczynki.
She is looking like you people.
Yes. She's...
Yeah, beautiful.
Yeah, yes.
Chitrali people like English people.
Yeah, the different eyes.
Face, eye, everything. Yeah.
Yes.
She is looking like American. Yeah.
Yeah, it's true.
<laughs>
Czy pokażesz nam, jak się wybija?
काम करो, टक टक करो।
How long do you need to make all bed to sleep?
Bed to for about 4 days.
4 days.
Yeah.
And how much cost the handmade bed?
Bed.
Yes.
Sona por 30,000 por bed. 35,000.
35,000.
Yeah.
Okay. 35 tysięcy to jest mniej więcej jakieś 900 zł. 900 zł. Ręcznie robione łóżko. Spotykasz w lokalnej restauracji gościa, który dopiero co podjechał ze swoimi ziomkami. Zagadujesz. Wydaje się, że ziomek kuma angielski. I pytasz, gdzie jadą. Oni mówią, że do Peszawaru, czyli 350 km na południe w twoim kierunku. Pytasz, ej ziomek, czy mogę z wami jechać? Ziomek mówi, tak, to przyjacielu, nie ma najmniejszego problemu. Zjemy, jedziemy. Zjedliśmy, ruszamy do wyjścia. Pytam się jeszcze raz, ziomek, przepraszam bardzo, czy mogę z wami jechać? A ziomek mówi, no przyjacielu, jedno auto, pięć osób, nie ma miejsca. No i całe marzenie o przejechaniu 350 km z ziomkiem mija w ułamku sekundy. Jeżeli coś w Pakistanie ci się wydaje na 100%, to wiedz, że w Pakistanie nic nie ma na 100%. Więc trzeba się do tej fortuny losu przyzwyczaić. Jak się nie przyzwyczaisz, no to się wykończysz. Wręcz. Siemandero! Ale coli! Ale coli napchane. O, jedna mogłaby spaść. Mogłaby. Słuchajcie, no jedziemy sobie z ziomkami, jak wylecę, to będzie beka, bo siedzę na drzwiach. Kumpel też siedzi, no jedziemy w dwóch na pierwszym miejscu. Kurde, dawno już tak nie jechałem. 300 kilometrów nie ma opcji tak przejechać. Kumple się śmieją. W sumie mógłbym usiąść na kolanka dla kolegi, ale nie wypada. Badajcie. Brother, for you is okay?
Yeah, okay.
Dla mnie też musi być okay.
یو کې غوندې رنګ دی، دا ولې لاړل؟
Kumple, jedziemy.
دا ویډیو یې لګولې ده. دا خو بیا هلته چوپ پښتنو غوندې کې چې دا څه ویلي دي.
Opa! Zobaczcie, siedzę sobie, wbiłem do hotelu,
1 minute, 1 minute, 1 minute.
a szefu...
Stop it. Stop it.
Nie, a szefu przyszedł jeden, officer, Apka Nimke, officer,
मेरा नाम सुलेमान।
Suleiman and officer Azizha.
Aziz Khan.
Przyszli sprawdzić, czy u mnie wszystko w porządku i zaprosili mnie na jedzenie. They invite me to go together outside to see the city a little bit and eat together. Yeah. Very hospitality people. Jazakallah. No a z drugiej strony to jest nachodzenie trochę turystów. O. Pan tutaj robi szawarmę. Piekło, totalne piekło w hoteliku. Znalazłem hotelik wczoraj w nocy za 600 rupii. 600 rupii to jest 15 zł. Przespałem się. Przynieśli mi wodę, przynieśli mi Pepsi. Policja mnie jeszcze zaprosiła na kolację. Ale ci policjanci to są niesamowici po prostu. Ze skrajności w skrajność. Ale dobra, ja się zbieram. I teraz opcja jest taka, że nie otwieram drzwi, żeby się wietrzyło, żeby nie widzieli pracownicy, że już jestem przygotowany do wyjścia. Tylko ja się przygotuję, wszystko ogarnę, skoczę w portki, założę plecak i normalnie, jak gdyby nigdy nic, schodzę i idę w swoją stronę, bo w przeciwnym razie będę musiał czekać na konwój policyjny, aż oni zadzwonią, policja przyjedzie i w ogóle takie tam rzeczy, więc no, robię to, jak to się mówi, po jak to dalekowemu. <laughs> Czyli ubierasz się i wychodzisz. Jak na obywatela RP przystało. Dobra, ja się zbieram 9:00, a no Boże, już jest tak gorąco, że to po prostu jest... Ja nie wiem, jak ja wytrzymam w tym pociągu 30 godzin. Dobra, trzeba iść. Patrzcie, jak się zwijam. Jak na komandosa przystało. Salam alaikum. I to jest życie. Skarpety nawet można kupić. Salam alaikum. Kumpel ma tutaj zegarki. Kurde, przeróżne. Dobra, ja zwijam.
Molla ji yaar de de.
Salam alaikum. This is green tea.
Green.
From Pakistan.
Vietnam.
Vietnam. Ah. Addis?
Brazil. Brazil.
Very nice. Thank you. This is coffee? Ah, this is chai. Ah, chai. So much. Thank you.
I'm a traveling spirit, I've seen many shores, from the West Pacific to the island of Kenya. They treat me like a son anywhere I go. And even though no one can tell, I still feel that I'm alone. I'm alone.
Skoczyłem w uliczkę lokalną, w tą. Nikogo nie ma. Wychodzi ziomek i zaczynamy rozmawiać. No po angielsku mówi. No i zaprasza mnie na śniadanie. Mówi teraz, żeby poczekać, bo tutaj w tym mieście no to jest tak tradycyjnie. Kobiety są zakryte w burce całkowicie. Normalnie oczu też nie widzisz. Siatka jest po prostu taka no tradycyjnie na maksa. No i mężczyźni głównie nie patrzą w ogóle na kobiety, jak idą ulicą. Unikają tak patrzenia na nie, bo to nie wypada. No ale ja mogę patrzeć, bo ja obcokrajowiec. Do domu nie wchodzę, bo najpierw kobiety muszą być ukryte. A ten dom ma jakieś 60 lat. Wcześniej budowali z kamienia, teraz z cegły. 60 widać wyraźnie, że jest dobudówka. Że wcześniej było jednopiętrowe. O, tutaj patrzą. O, przez okna. Co tutaj ten białas robi? Kurde, coś tutaj jest nie ten. Coś tu się kroi. Brother, what's your name?
My name is Saifullah.
Sefullah. Hello, Sefullah. Thank you for invitation. Come on.
Come.
So this place is like for guests.
Yeah.
It's forbidden to see the woman here.
Sorry?
It's forbidden. It's not allowed to see the woman.
Yeah. Women are very further.
Understand.
Yeah.
Wow, this house is big. Big house.
This is only for guests.
For guests.
Yeah.
Please, Jazakallah. Buty trzeba zdjąć.
Yeah.
Wow, it's so big, brother. This is trophy from football?
These are from cricket.
You play cricket?
Yeah. Very in the 90s and 2000.
Ah, okay.
But
Wow. Zobaczcie. Salam alaikum.
My younger brother, most of trophies going.
Salam alaikum. You also play cricket.
Yeah, here.
Yeah.
Brother, so this place is for guests and for men.
Only for men and for guests.
Okay.
Yeah.
And women, they stay inside?
They are inside in home, but it is a duty of our Islam also. For the hijab is also one order from Allah, a hukam. You mean?
This is protection.
Yeah, this is protection, and you, Alhamdulillah, I swear that the ladies, the Muslim ladies, live inside the home very, very happy. They feel happy, they feel themselves with peace. And this is our Islam.
Tradition Islam.
Yeah.
Shukriya. So I will wait.
Thank you.
Z kumplem pogadamy. Opa.
Brother,
How many people live in this house?
we are giant family. We live. We are 35, 36 people.
35 people in one house.
Yeah, in one house.
How many men?
Men's are about 18.
18.
Yeah,
Okay. Wow. Big house.
yeah, big house.
And a lot of children.
A lot of children.
Good. What is difference between burqa and hijab?
Hijab is just covering the face and the head and the other body. And burqa is like wear a big thing on his head and nothing is showing to
So face in burqa is open.
in burqa not often it is cover, yeah,
Height. Burqa is full height.
full height, yeah.
Hijab?
Hijab cover his face and head and other from here, yeah,
Face. Yes. And here. The top of the body.
yeah, top of the body
Not legs.
from here.
Okay.
We don't force him to wear burqa. They wear burqa by himself for his protection and for, yeah, they can choose.
They can choose. They can choose. So burqa and hijab is for protection.
Yeah, for protection only.
Because if they go without burqa and without hijab, the people, they will
Pass comments.
comments.
Yeah, pass comments and everyone see him. Oh, look at that. What is this? Oh, That's why they wear himself a hijab or burqa.
But what is more conservative, burqa or hijab?
Yeah, burqa is more conservative.
Burqa.
Burqa is more conservative.
It's not hard to walking in burqa in this temperature when it's 40 degrees?
It is hard, but women usually don't go out here in summer, so yeah, they stay in home.
They stay in home. Chill, relax.
Yeah, relax.
Good. You, brother, you are too young for this question.
Okay.
You are better for this question. I want to ask about life. Life is better now or it was better 20 years ago?
It was better 20 years ago.
What?
In Pakistan, yeah, it was 20 years, 30 years ago.
In Pakistan.
That was a better life.
Food was cheaper.
Food was very good food in those days, and now everything is not fine.
So what it was better? 20 years ago, what it was better?
Lifestyle or food?
Lifestyle.
Lifestyle, there was the weather was very good because of trees and weather.
Weather.
Nowadays it is very hot.
What about salary? It was better salary?
Salary in those days was if there is 200, 2000 or 3000 salary, it will be fine for in those days because people don't need have to so many things nowadays because the students and the boys and everyone want give me money for this, for this, for this. That's why
Understand. So the past it was better.
the past was better, and nowadays the internet life was so difficult.
So now the internet change also tradition.
Yeah, it's changed tradition.
Guys, thank you so much for delicious food. It was a really, really pleasure to stay with you and spend with you time and have good conversation, guys.
Thank you, thank you, thank you. Huh?
<laughs>
I think that I'm going to hide it.